Dzień dobry. Jeruzalem, o którym dzisiaj Jezus wspomina, to miasto święte, które oczywiście my możemy też odczytywać symbolicznie, bo sami jesteśmy Jeruzalem, miastem, w którym mieszka Bóg. I teraz Jezus z wyrzutem mówi do tego miasta, że to miasto zabija proroków, czyli tych, którzy przychodzą z nowiną od Pana Boga, przychodzą ze słowem od Pana Boga, nie chcą słuchać Pana Boga. I tak sobie myślę, że zanim zaczniemy analizować takie przypadki, kiedy ktoś zabija proroka, to może warto zobaczyć, że każdy i każda z nas jest najpierw posłany do samych siebie, żeby oznajmić sobie Słowo Boże. I teraz jest pytanie, na ile jestem człowiekiem, który to słowo, dobre słowo, to nie chodzi tylko o Biblię, ale chodzi generalnie o słowo, które daje życie, słowo wsparcia. Na ile to słowo sami sobie mówimy, na ile je przyjmujemy, a na ile zabijamy proroka w sobie. To znaczy zabijamy to wszystko, co ma dać nam nadzieję, co ma sprawić, że będzie się nam chciało żyć, będzie się nam chciało tworzyć, robić dobre rzeczy. I dopiero potem możemy się pytać ewentualnie, na ile jesteśmy ludźmi, którzy zabijają proroków albo nie są prorokami dla innych miast świętych, czyli dla innych ludzi. To jest bardzo ważne, bo pierwszym, podstawowym chrześcijańskim zadaniem jest głoszenie dobrej nowiny, czyli Ewangelii. Wszystko inne jest wtórne, jest drugorzędne. Jest pytanie, na ile głosimy innym Ewangelię, na ile jesteśmy dla innych, dla siebie prorokami, dobrymi prorokami, a na ile jesteśmy tylko ludźmi religijnymi, którzy próbują z innych wyssać życie, bo nie dają im tego, czego od nich oczekują. I myślę, że to jest szalenie ważne, żebyśmy cały czas się pytali, na ile wykonujemy to nasze podstawowe powołanie i dajemy ludziom nadzieję. Głosić Ewangelię to naprawdę nie chodzi o to, że będziemy cytować katechizm, będziemy, nie wiem, cały czas cytować Biblię, głosić jakieś doktryny moralne wypływające z chrześcijaństwa. Głosić Ewangelię to być ludźmi nadziei dla drugiego człowieka. Takimi ludźmi nadziei, którzy wykorzystują wszelkie środki i sposoby do tego, żeby dotrzeć do człowieka, ale nie po to, żeby go, jak my to mówimy, nawrócić, złamać w jego złu i zobaczyć efekty, ale po to, żeby mu ogłosić i zostawić, w tym sensie zostawić, że dajemy przestrzeń, dajemy czas i wolność do tego, żeby ten człowiek wzrastał, żeby sam dochodził do Ewangelii i do Jezusa.
Wiecie, jezuici od samego początku byli dziwakami, w takim sensie dziwakami, że byli przez współczesnych ziomków w kościele nierozumiani. I to jest wpisane w nasze DNA, że będziemy robić różne rzeczy, które nie są do końca rozumiane przez innych, dlatego że to, co wyróżniało towarzyszy Ignacego, to, co wyróżnia jezuitów, co powinno wyróżniać jezuitów dzisiaj współczesnych na całym świecie, to to, że docierają do miejsc i do osób, które nie są, że tak powiem, w głównym nurcie Kościoła, które nie przychodzą na nabożeństwa, które odmawiają modlitwy katolickie, tylko chcą i docierają do ludzi, którzy są na obrzeżach. My to ładnie dzisiaj mówimy na granicach. O tym mówi papież Franciszek, o tym mówił też Benedykt XVI do jezuitów, kiedy zwracał się do nich i mówił, że mamy być jeden krok do przodu, kiedy mówił o tym, że będziemy niezrozumiani, będziemy odrzuceni właśnie przez to, że robimy takie rzeczy, ale to jest tak naprawdę, wydaje mi się, zresztą nie chrześcijańska, ignacjańska duchowość jest taką duchowością, która generalnie z natury swojej jest taką, że każe człowiekowi iść do przodu, bo chce poznawać Jezusa. I pamiętacie, szalenie ważna kontemplacja dla każdego jezuity, dla każdego człowieka żyjącego ignacjańską duchowością. Punktem wyjścia jest wcielenie, czyli Bóg, który widząc zło, reaguje na to zło miłością, wcieleniem, przyjściem na ten świat. I to jest cała optyka jezuickiego i ignacjańskiego myślenia, czy powinna być, kiedy patrzymy na ten świat nie po to, żeby ten świat potępiać, nie po to, żeby ten świat punktować, nie po to, żeby obrażać się na ten świat, bo ten świat, nie wiem, nie odmawia litanii, różańców i tak dalej, tylko reagujemy, czy powinniśmy reagować miłością i dobrym słowem. Jest jakiś paniczny lęk w wielu chrześcijanach, kiedy mówi się o głoszeniu dobrego słowa, czyli miłosierdzia, że ci ludzie, którzy to słyszą, to nagle zamienią się w jeszcze gorszych ludzi, bo usłyszeli miłosierdzie, w związku z tym będą sobie teraz robić, co im się podoba. To jest jakieś bardzo duże niewierzenie w Pana Boga, który dociera do ludzi bez względu na to, jak głosimy Ewangelię. Owszem, może się nami posłużyć, może w cudzysłowie nas wykorzystać do tego, żeby podejść do drugiego człowieka z Ewangelią, ale naprawdę to nie jest uzależnione. Bóg jest większy od naszych środków. I myślę, że powinniśmy uwierzyć w to, że idąc do ludzi na granicach, to nie chodzi mi o granice państwa, że idąc do ludzi na peryferiach, czyli wychodząc już poza nasze granice, Naprawdę nic się nam złego nie stanie, naprawdę nie zrywamy z doktryną katolicką, naprawdę nie głosimy szatana, naprawdę nie jesteśmy ludźmi, którzy mówią rób ta co chce, ta piekła nie ma, szalej dusza i tak w ogóle. To są wszystko jakieś straszne slogany, które pokazują tylko i wyłącznie lęk w człowieku w tym, że można, nie zatracając swojej tożsamości chrześcijańskiej, być człowiekiem, który jest wśród tych, którzy chrześcijanami nie są. I to wcale nikomu nic nie grozi. Dlatego sobie myślę, i dlaczego ja dzisiaj w ogóle o tym gadam? No, po pierwsze wychodzę z Ewangelii, a po drugie, dzisiaj jest ten cały Halloween i możemy oczywiście iść na uderzenie, tak? To znaczy, że będziemy mówić to, co mówi wielu ludzi, że zło, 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 wychwalanie szatana i mówimy o złu, o szatanie do ludzi, którzy mają problem z wiarą w Pana Boga, gdzieś się pogubili i jeśli my przychodzimy do nich z takimi tekstami, no to na miły Bóg, co w nich zostaje? Co jest rezonansem tego wszystkiego, co w nich rezonuje, <clears throat> kiedy słyszą szatan, zło i tak dalej. Nic dobrego, nic totalnie. A chodzi o to, żebyśmy żyjąc w takim świecie, mieszkając obok ludzi, którzy wyznają takie, a nie inne wartości, bo to też są jakieś wartości, spróbowali wykorzystać ten język. Przecież to, co robił, to mówiłem wczoraj o tym, że chrześcijaństwo, które odcina się od pogaństwa, jednak wykorzystuje ten język do tego, żeby dotrzeć do człowieka. Właśnie, żebyśmy wykorzystali te różne dziwne symbole do tego, żeby pokazać, że po pierwsze, my nie jesteśmy ludźmi, którzy gryzą. Po drugie, my nie przychodzimy z jakimś negatywnym przekazem, tylko przychodzimy wręcz przeciwnie, z Ewangelią, czyli z dobrym słowem. Po trzecie, żebyśmy w tych wszystkich symbolach, w tych wszystkich może dla nas i estetycznie niefajnych rzeczach zobaczyli, co jest takiego, co można wykorzystać do tego, żeby opowiedzieć o Panu Jezusie. Ale to naprawdę, jak pójdziemy w zaparte i pójdziemy na spięcie i pójdziemy z takim przekazem negatywnym, jesteście źli albo robicie złe rzeczy, to nie przekonamy nikogo, naprawdę. Nie przekonamy nikogo. To, co możemy zrobić, to być ludźmi dobrymi, być ludźmi łagodnymi, być ludźmi, którzy nie udając, <clears throat> przepraszam, idą jak owce między wilki, ale nie dlatego, że podkreślamy to, że tamci są wilkami, tylko to, że jesteśmy owcami, że mamy w sobie łagodność, mamy w sobie coś, co może przekonać drugiego człowieka do miłości do Jezusa.
A więc zanim zaczniesz dzisiaj walczyć, bo sobie wyobrażasz, że jesteś prorokiem Jezusa Chrystusa, zanim znowu zaczniesz uderzać w innych ludzi, bo robisz to co roku, bo przecież trzeba bronić naszej świętej wiary, to zastanów się, co tak naprawdę robisz. Czy naprawdę głosisz Jezusa? Czy naprawdę przychodzisz do człowieka z Ewangelią, do człowieka, którego uważasz za pogubionego? A może to tobie potrzeba Ewangelii i przynieś ją sobie, żeby siebie przekonać, że Jezus Chrystus jest twoim Zbawicielem, zanim pójdziesz przekonywać innych i będziesz to robił w taki negatywny sposób, czy robiła. Jeruzalem, zabijasz proroków. I oby te słowa nie były słowami, które my usłyszymy od Jezusa. Obyśmy nie byli cwanymi lisami, którzy chcą Jezusa tylko wykorzystać do tego, żeby mieć fajerwerki. Obyśmy byli tymi, którzy uwierzyli Jezusowi i tę Ewangelię zanoszą innym, nawet za cenę tego, że będą niezrozumiani, że będą odrzuceni, że będą przekreśleni, że będą oskarżeni, że będą publicznie wyśmiani, że będą przeciw nim, nie wiem, zwierać szyki, żeby ich ukarać, żeby ich upokorzyć. To jest normalna, chociaż bardzo nieprzyjemna droga chrześcijańska. Jeśli tak ci ludzie robią, to bądź pewny, bądź pewna, że jesteś na dobrej drodze. I nie dlatego, że walczysz z systemem, że walczysz z drugim człowiekiem. Nie dlatego, że to robią, tylko dlatego, że idziesz do przodu z Ewangelią. A konsekwencją tego jest to, że twoi najbliżsi, czyli chrześcijanie, współziomkowie, będą cię oskarżać. No taka jest droga proroka. I jedno, co trzeba, i to mówię też do siebie, trzeba być w tym wszystkim pokornym, żeby nie mówić sobie: wow, jestem na dobrej drodze, jestem najlepszy, bo mnie prześladują. No nie, to jest ich sprawa. Dziękuję za 210 zł, które właśnie przed chwilą odkryłem na zrzutce dla Pucka, czyli ta zrzutka cały czas sobie żyje i coś tam kapie. Bardzo dziękuję za wszelką waszą hojność i dobroć wobec mnie i wobec tego, co robię. Życzę wam dobrego czwartku, dobrego dnia po prostu. Trzymajcie się.